Takiego prokuratora, który za te wszystkie wypowiedzi, za każdą z osobnych powinien zostać usunięty spośród polskich prokuratorów, bo przynosi nie tylko wstyd, ale i hańbę polskiej prokuraturze. Ta pani w nagrodę została wybrana do prowadzenia postępowania śledztwa, które dotyczy, do czego nie ukrywają dzisiaj rządzący, ataku na lidera największej polskiej partii opozycyjnej, która na prowadzenie śledztwa, które ma służyć celom politycznym. I dlatego w taki sposób, łamiąc wszelkie procedury w stosunku do świętej pamięci Barbary Skrzypek, ta pani prowadziła to postępowanie, to przesłuchanie, które zakończyło się tak wielkim przeżyciem, tak ciężkim stresem i w konsekwencji doprowadziło do śmierci pani Barbary Skrzypek. To jest dramat, to jest rzecz trudna do wręcz opisania w słowach, do czego dochodzi w wyniku nadużyć, w wyniku interpretacji, które stawia interesy polityczne ponad obowiązujące w Polsce prawo i że tacy ludzie właśnie realizują te zadania na mocy decyzji dziś rządzących na czele z panem premierem Donaldem Tuskiem i panem ministrem Bodnarem. To nie ma nic wspólnego z prawem, to ma wiele wspólnego z działaniem grupy przestępczej, która dzisiaj kieruje też sprawami związanymi z polskim wymiarem sprawiedliwości.